Witam ponownie, Piotr Zboiński, Telewizja Solec. Naszym gościem jest Tomasz Pacek z Platformy Obywatelskiej. Będziemy dzisiaj rozmawiać na temat różnych spraw związanych z działalnością Platformy, tym bardziej, że Tomek jest radnym Solca Kujawskiego i jest najbliżej wszystkich spraw, które nas interesują jako mieszkańców Solca. Tomku, pierwsze pytanie. Powiedz nam, jak patrzysz na wydarzenia ostatnie, czyli na Marsz Miliona Serc w Warszawie i czy to wpłynęło, czy uważasz, że to wpłynęło na zainteresowanie tak naprawdę Koalicją Obywatelską i czy to wpłynie na postrzeganie partii do końca tego okresu wyborczego?
Przede wszystkim witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj przebywać. Witam Ciebie, Piotrze. Marsz Miliona Serc. No było to bardzo ważne wydarzenie, które niewątpliwie moim zdaniem wpłynie na wybory, przede wszystkim na frekwencję, ponieważ ludziom brakuje jakby świeżości, odwagi, żeby pokazać, że są potrzebne takie spontaniczne spotkania, że możemy razem wyjść, pokazać nasze niezadowolenie czy zadowolenie. Powinno odbywać się więcej takich marszy, ponieważ żyjemy w demokratycznym kraju i tak naprawdę nie powinno nam się tego zabraniać, tak?
Mhm. Tomku, a powiedz mi, dlaczego na marszu w Warszawie byli tylko zaproszeni goście z trzeciej drogi, a nie pojawili się tak naprawdę, ale byli oczekiwani i Kosiniak-Kamysz, i pan Hołownia. Wszyscy tego oczekiwali, ja nie wiem, czy to jest kwestia wyboru trzeciej drogi, zapytam się dzisiaj, czy też kwestii, żeście się jakoś tam nie dogadali na samych szczytach.
To znaczy myślę, że nie, że Trzecia Droga 4 czerwca uczestniczyła w wydarzeniu, w marszu. Tutaj myślę, że pan Hołownia i pan Kosiniak no, po prostu stwierdzili, że uzyskają większe poparcie, będąc w terenie. Chociaż musimy wspomnieć o tym, że przewodniczący Donald Tusk wspomniał o nich i życzył im powodzenia.
Mhm. To prawda.
Także z tego akurat myślę, ja bym nie wiązał z tym, że doszło do jakiejś niezgody czy czegokolwiek innego. Jeżeli Koalicja Obywatelska wraz z Trzecią Drogą i Lewicą uzyska większość mandatową, no to na 100% jestem przekonany, że utworzymy rząd
Koalicyjny.
koalicyjny, tak.
A pytanie troszeczkę innego typu, bo to pytanie też nam zostało zadane.
Jak ty widzisz, albo jak w ogóle Koalicja Obywatelska widzi kwestię tak naprawdę zmian w telewizji polskiej? Nie pytam się o dzisiejszy, bo nagrywamy program w poniedziałek, ale chodzi mi o zmiany w telewizji polskiej, żeby po tych wszystkich doświadczeniach z telewizją polską wrócić do takiego statusu, żeby była to faktycznie telewizja niezależna, żeby w żaden sposób nie była zależna od żadnej partii politycznej w przyszłej kadencji, która będzie, i żeby te mechanizmy były na stałe gdzieś wkomponowane.
No na pewno jest tutaj potrzebna nowa ustawa, która bardzo mocno sprecyzowałaby te wszystkie sytuacje, zakres, obowiązki telewizji publicznej. No w tej chwili no widać to bardzo mocno, no jest ona bardzo polityczna. Nawet biorąc pod uwagę dzisiejszą debatę, która ma się odbyć o godzinie tam 17 bodajże, już 2 czy 3 razy no, zmieniano lokalizację, tak? No jest to naprawdę, no, moim zdaniem żenujące, że telewizji publicznej, za którą mnóstwo ludzi płaci abonament, która jest dofinansowywana z budżetu państwa i to w ogromnych pieniądzach, no dochodzi do takich no, rzeczy, które no, nie powinny się wydarzać.
Poprzednich kandydatów pytałem o sprawę Solca, a ty jesteś z Solca, więc te sprawy znasz najbliżej. Powiedz mi, jak ewentualnie koalicja albo nowy rząd lub stary rząd powinien spojrzeć na sprawy samorządów. Dofinansowania, oczywiście też chodzi o środki z KPO, które albo będą, albo ich nie będzie, ale ta sytuacja gospodarcza się zmienia. O tym za chwilę też porozmawiamy. Głównie chodzi o inflację, bo przed programem rozmawialiśmy na ten temat. Ale jak ty na to patrzysz właśnie pod kątem zmian, żeby samorządy faktycznie miały możliwość decydowania na temat wydatkowania tych podatków i tych funduszy, które są bezpośrednio do nich kierowane albo które są, że powiem, sine qua non związane z działalnością na tym obszarze. Bo na dzisiaj to działa słabo.
Jeżeli chodzi o Solec Kujawski, nasz urząd w ostatnich kilku latach pozyskał, uważam, dużo środków, jeżeli chodzi o dofinansowanie z Unii Europejskiej. Mówimy tutaj na przykład o nasycalni, czy mówimy tutaj o dotacjach związanych z budową dróg na osiedlu leśnym, czy też
No sporo jest tych inwestycji.
czy też ulicy Kujawskiej. Znaczy można by było na pewno Przydałoby się na pewno dużo więcej. Pieniądze z KPO no w tej chwili są zamrożone, tak? Myślę, że gdyby Koalicja Obywatelska, rząd, który powstanie, odblokowały te środki, to na pewno cała gospodarka, wszystkie gminy miałyby do dyspozycji duże fundusze, które można by było naprawdę dobrze zagospodarować w gminach. I przyniosłoby to duże efekty, przede wszystkim dla ludzi, tak? Można by było zrobić oświetlenia, jakieś drogi, inne rzeczy.
Mhm.
Nasze miasto potrzebuje takich inwestycji, bo naprawdę jest dużo takich miejsc, gdzie po 19 w tej chwili jest bardzo ciemno, są zwykłe szutrowe drogi, także przydałoby się to.
Mhm. Jeżeli te drogi należą do miasta, nie?
Jeżeli należą do miasta, tak. No nie mówimy tutaj o drodze, o ulicy Toruńskiej czy ulicy Leśnej, no bo jest to droga wojewódzka, tak? Także te inwestycje musi przeprowadzić wojewoda naszego województwa. Jeżeli jeszcze wspomnę, jeżeli chodzi o zmianę tutaj podatkową, bo tak naprawdę podatek, który wpływa do gminy, czyli tak zwany podatek związany z osobami, które mieszkają, pracują na terenie miasta, gminy, no jeszcze niedawno był to podatek w wysokości 17%, tak?
Mhm. Mhm.
No teraz mamy podatek w wysokości 12%, więc w dużym stopniu dochody gminy zmniejszyły się, co powoduje, że tych środków jednak brakuje, tak?
Nie można ich zrekompensować w inny sposób.
No nie można ich zrekompensować, tak? No bo tak samo można powiedzieć, dostajemy dotacje na oświatę, inne rzeczy, ale i tak Urząd Gminy, czy to Bydgoszczy, czy Solca, Torunia, no dokłada te pieniądze z własnego budżetu, bo są one niewystarczające.
To
Także no trzeba moim zdaniem, no trzeba też to bardzo, bardzo, bardzo mocno temu się przyjrzeć i regulacja tego no, jest na pewno potrzebna.
wczoraj zadzwoniła na mój akurat telefon pani, która jest oczywiście związana w jakikolwiek sposób z miastem, ale też ogląda telewizję Solec od dłuższego czasu i zadała pytanie, które z jednej strony jest bardzo proste, ale z drugiej strony podejrzewam, jest wiele osób, które chciałyby się o to zapytać właśnie Koalicję Obywatelską. Chodzi o emerytury. Wiem, że temat jest częściowo już kilkanaście razy tłumaczony, ale na pewno nie będzie podniesienia wieku emerytalnego
W 100% myślę, że nie.
i żadna koalicja nie wróci do tego tematu już drugi raz.
Na pewno nie.
Bo to pytanie, podejrzewam, wzięło się stąd, że temat jest cały czas podgrzewany, tak samo dzisiaj w rozmowach z poszczególnymi kandydatami. Wracałem do tego tematu z uwagi na to, że Społeczeństwo się starzeje. Jest coraz więcej ludzi starszych i coraz więcej ludzi, którzy odchodzą na wcześniejszą emeryturę, normalnie na emeryturę, czy mają świadczenia emerytalno-rentowe. I każda władza, czy każda koalicja, która po wyborach będzie sprawowała władzę i utworzy nowy rząd, spotka się właśnie z takim trudnym pytaniem, jak to rekompensować, jak pozostawić ten rynek pracy w takiej formie, jaka dzisiaj jest, bo potrzebujemy coraz więcej pracowników, bo starszy odchodzą na emeryturę, a nie mamy dodatniego wzrostu gospodarczego, żeby to rekompensować. Więc pytanie, jak Platforma to widzi w jakiejś tam dłuższej perspektywie? Czy to jest kwestia już zmiany po prostu pewnego trybu pracy ludzi, czy to jest próba albo możliwość powstrzymania tej reformy emerytalnej i rekompensowania tego innymi wpływami?
Odniosę się tutaj do 100 konkretów, które przedstawiła Koalicja Obywatelska. Z jednych z konkretów jest podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy. Jest to dwukrotność tego, co mamy. W tym momencie, jeżeli chodzi o emerytów czy rencistów przekraczających pułap 30 tysięcy, no, pobierany jest podatek, tak, i te osoby no, tracą. Tutaj, jeżeli mówimy o zrekompensowaniu czy zabezpieczeniu starszych osób, no musimy wziąć pod uwagę to, że trzeba dbać o starsze osoby, trzeba dbać, bo te osoby, no tak jak teraz my, tak one kiedyś pracowały na emerytury dla kogoś. No, ZUS jest taką instytucją, no, która też nie ma własnych środków, tylko pobiera je od nas. 13, 14 emerytura. No jest to trudny temat, każdy z nas pewnie ma swoje zdanie wyrobione na ten temat. Ja uważam, że gdyby naprawdę ta kwota wolna od podatku była w wysokości 60 tysięcy, to naszym emerytom nie żyłoby się gorzej, ponieważ te pieniądze, które dostają w tej chwili w 13, 14 emeryturze, tak naprawdę jest to ich podatek, który jest zwracany, tak? Robienie sztucznych wypłat, no moim zdaniem
Działanie wyborcze?
też częściowo. No jest to częściowo no, próba jakby pokazania, że dba się o emerytów, tak, a tak naprawdę oddaje im się własne pieniądze.
Dobra, Tomek, a teraz pytanie trochę, które mnie może nie zaskoczyło, bo usłyszałem to pytanie też gdzieś tam rozmawiając tutaj u nas w telewizji. Skąd bierze się cały czas takie przekonanie, oczywiście medialne, mówimy tutaj o głównie telewizji albo o gazetach, które związane są z Polska Press, że kiedy były rządy Platformy Obywatelskiej, to Platforma chciała zostawić część Polski na pastwę ewentualnego napadu rosyjskiego i bronić się na linii Wisły. Skąd w ogóle takie pomysły? Czy nie uważasz, że to jest zabieg już poniżej pasa?
No, ta sprawa wypłynęła jakieś tam 2 tygodnie temu. Obóz rządzący w tej chwili no, sugeruje, że likwidacja wszystkich jednostek wojskowych czy innych rzeczy no, miała spowodować to, że ta linia obrony przesunie się <clears throat> właśnie na linię Wisły, tak.
Linię Wisły.
Ale ja myślę, że walka, znaczy mówienie w taki sposób, oskarżanie, że cała wschodnia ściana miała zostać sama sobie lub oddana miała być Rosji czy Białorusi, no jest no bardzo, jest bardzo krzywdząca, tak?
Mhm.
Bo tak naprawdę należymy do NATO. NATO jest organizacją taką, która dba o wszystkie inne rzeczy. Ja się zastanawiam, dlaczego na przykład jak był kryzys migracyjny z Białorusi, nasz rząd nie poprosił o wsparcie w postaci żołnierzy większej ilości amerykańskich, czy francuskich, czy innych.
A mógł poprosić.
I mógł poprosić. Jestem przekonany w 100%, że przyjechałoby do nas naprawdę, państwa przekierowałyby duże naprawdę ilości wojska, które pomogłyby nam bez problemu zabezpieczyć granice. Mur, który został wybudowany, no tak naprawdę musi zostać jeszcze bardziej rozbudowany, uszczelniony, ponieważ no, emigracja jest ciężkim tematem, tak? Bo tak naprawdę szkoda tych ludzi, którzy muszą uciekać za chlebem. Co prawda ja uważam, że 90% z nich chce się dostać do Francji, Anglii, Niemiec.
To na pewno.
Polska jest tylko tranzytem, ale no nie możemy w ten sposób też podchodzić, że zabetonujemy się jako Polska i nie będziemy nic w tym kierunku robić, tak? Czyli nie pomożemy Unii Europejskiej. Musimy faktycznie, trzeba usiąść i rozmawiać, bo tylko przez rozmowę możemy osiągnąć jakiś konsensus, który będzie zadowalał obydwie strony, ale no tak jak mówię, no Musimy poczekać, no musimy, no rząd PiSu, no widzimy, kłóci się z Ukrainą,
Albo zmienia politykę.
na boku sprzedaje te wizy, więc no tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi, tak? Jeden z czołowych polityków, jeżeli chodzi o Bydgoszcz, jeżeli chodzi z ramiona PiS, no stracił miejsce na listach, no bo był też częściowo powiązany z...
Mówisz o pośle Latosie?
No nie chciałem wymieniać nazwiska, ale no tak głośno się mówi, tak, że stracił miejsce na listach przez to, że był związany z fundacją, która sprzedawała wizy.
Mhm. Tomek, ostatnie właściwie pytanie i chyba najtrudniejsze. Mieliśmy dzisiaj gościa z Konfederacji. Zapytałem się, co się stanie po wyborach, jeżeli wygra poszczególna partia. A właściwie zapytałem się o możliwość koalicji z Prawem i Sprawiedliwością i było stanowcze nie. A jak to wygląda ze strony Koalicji Obywatelskiej, jeżeli koalicja wygra, łącznie z całą opozycją dzisiejszą? Czy istnieje, czy zupełnie odrzucasz możliwość współpracy z Konfederacją?
Ostatnie sondaże mówią, że cała opozycja powinna uzyskać około 264 mandatów, więc no, byłyby to samodzielne rządy Trzeciej Drogi, Koalicji i SLD.
Samodzielnie.
Jeżeli chodzi o Konfederację, no ja myślę, że trzeba rozmawiać z Konfederacją. Nie wszystkie pomysły przedstawiane przez liderów no, są moim zdaniem dobre, bo na przykład likwidacja ZUS-u czy przekształcenie ZUS-u w jakiś inny podmiot nie zmieni tutaj za bardzo tego całego systemu, tak?
Mhm.
No musimy, to nie jest czas taki, żeby to zrobić w 4 czy 5 lat.
To tego nie można zrobić.
Żeby przejść na przykład na system, nie wiem, ubezpieczenia dobrowolnego, tak jak jest w Stanach Zjednoczonych, czy inaczej, czy podobnie gdzieś w innych krajach, potrzebujemy przynajmniej 20-25 lat, ponieważ
I innego poziomu gospodarczego
innego poziomu gospodarki również, tak, bo no jesteśmy, no nie ukrywajmy, no jeszcze i do samego Zachodu nam brakuje, tak?
brakuje i to dużo.
Brakuje, tak? No jest to no dużo, tak? No dużo, no jesteśmy członkami Unii Europejskiej, jesteśmy w Europie, no ale poziom, standard zarobków czy życia nie pozwoli na to, żeby ktoś sobie sam mógł płacić ubezpieczenie, które zapewni mu pełną ochronę zdrowia.
Mhm. A nie jest systemowe, tak jak teraz.
Nie jest systemowe, tak.
Tomku, dziękuję Ci za spotkanie dzisiejsze, za te kilka słów.
Również.
Mam nadzieję, że uda Ci się dostać jako kandydat do Sejmu. I mam nadzieję, że Twoja kariera dalej będzie się toczyła tak jak teraz, czyli świetnie.
Dziękuję bardzo. No powiem tak, no, startuję, ponieważ no, uważam, że potrzeba zmian troszeczkę, tak? Trochę innego podejścia, trochę innej wizji i no, świeża krew zawsze jest, inaczej patrzy na to, co się dzieje, tak? Oczywiście nie mówię, że w tej chwili politycy nie mają jakiejś wizji takiej zupełnie dobrej dla naszego państwa, ale ja uważam, że no młodzi, co prawda już nie jestem młody, tak, ale młodzi to politycy, tak, no tak ja to widzę.
Dziękuję jeszcze raz i do następnego spotkania.
Bardzo dziękuję.